Po wybudzeniu reagował dobrze, rozmawiał z nami logicznie, ale niestety nie zdążyliśmy mu zrobić wszystkich niezbędnych badań, zanim zniknął. On powinien wrócić jak najszybciej do szpitala.
Boże.
Pani Moniko?
To pani? Niech pani znajdzie mojego brata.
Mój kolega właśnie namierza taksówkę, którą odjechał. Znajdziemy go.
Żeby tylko nic mu się nie stało.
Pani Moniko, niestety, ale mam niepokojące informacje o pani bracie.
Co się stało?
Pani brat jest blisko związany z grupą osób znęcających się nad zwierzętami.
Marcel?
Jeszcze nie wiemy, czy on też dręczy zwierzęta, ale z jego wpisów wynika, że popiera takie działania, kibicuje im. Te treści są pełne nienawiści.
Ja wiedziałam, że on kiedyś coś zrobi, że coś się wydarzy. Zawsze wszystko było dla mnie ważniejsze. Kariera, Eliza, Karol, filharmonia, tylko nie on.
Ale proszę się nie obwiniać.
Ale pani nie rozumie. Nasz ojciec go bił, a ja nigdy nie stanęłam w jego obronie. Myśli pani, że on może mieć mi za złe?
Nie wiem.
On zrobił coś Szafranowi?
Przepraszam, muszę odebrać. Tak, Oskar?
Pamiętasz, jak ci mówiłem o Sambolu, że to kumpel Marcela?
No pamiętam.
Właśnie zaczął transmisję live, musisz to zobaczyć, wysłałem ci link.
Nie rozłączaj się.
Widzę, że jest was coraz więcej. Zaczniemy zabawę, jak dobijemy do 1000. Piesek już się nie może doczekać. Już wyje ze szczęścia. Au! <laughs> Który wolicie najpierw? Sekator czy młotek? Nie zawiedźcie mnie w komentarzach. Dawajcie swoje propozycje, co z nim zrobić.
To Szafran! To Szafran, poznaje go po szczekaniu, to on!
Pani Moniko, spokojnie. Dzwonię na policję, niech spróbują go namierzyć.
Niech pani go znajdzie.